Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Po dwóch tygodniach niegrania szlagier Orlen Basket Ligi zawitał do hali mistrzów. Anwil Włocławek podejmował mistrza King Szczecin i mecz zaczął iście po mistrzowsku. Cztery celne trójki na początek Janariego Joesara, Luka Petraska i dwie Tomasa Kieslinka dobitnie dały do zrozumienia, jak wielką chęć na pokazanie swojej mocy mają tego dnia Rottweilery. Anwil prowadził już dwanaście do czterech na początku spotkania, a do tego po chwili za trzy przymierzył także Žiga Dimec. Odpowiedzi ze strony Zaka Cuthbertsona czy Kacpra Borowskiego nieco zmniejszyły straty. Na koniec kwarty za trzy przymierzył jeszcze Wiktor Sanders. Ostatecznie po pierwszych dziesięciu minutach dwadzieścia siedem siedemnaście dla gospodarzy. Anwil napędził się w pierwszej kwarcie i nie zamierzał się zatrzymywać, a dominującym elementem włocławian nadal były rzuty trzypunktowe. Trafiali Wiktor Sanders, Kuba Garbacz oraz Luke Petrasek. Po stronie gości celownik świetnie ustawił jednak Zach Cuthbertson, który trzema celnymi rzutami z dystansu trzymał Kinga w meczu. Anwil wygrywał co prawda czterdzieści trzy dwadzieścia osiem i czterdzieści sześć do trzydziestu czterech, ale obie drużyny grały w skutecznym rytmie. Do przerwy było pięćdziesiąt trzy czterdzieści pięć. Trzecią kwartę celnym rzutem wolnym za faul techniczny w przerwie rozpoczął Andrzej Mazurczak. Gracze Kinga, który pod koniec pierwszej połowy wyraźnie nabrał ochoty na rywalizację, stopniowo zmniejszali straty. Po celnym rzucie Tony'ego Mejera było już tylko sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt osiem dla gospodarzy, a po trafieniu Przemysława Żołnierewicza sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt jeden. Po trzeciej kwarcie remis sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć. Walka rozgorzała zatem od nowa i to dosłownie. Po jednym zagraniu krew polała się z twarzy Michała Nowakowskiego, choć celowości nie było w tym żadnej. Tymczasem dzięki kolejnym trafieniom Cuthbertsona, Żołnierewicza i Woodsona King wyszedł na prowadzenie siedemdziesiąt sześć sześćdziesiąt pięć i Anwil był w naprawdę dużych tarapatach. Jeśli jednak ma się takiego gracza w składzie jak Wiktor Sanders, nic nie jest straszne. Dwa wjazdy na kosz, trójka w kontrze i na trzy minuty do końca znów remis. Niestety w kluczowej akcji najwięcej zimnej krwi zachował Tony Meyer, który trafił z załuku, a w odpowiedzi akcje gospodarzy były niecelne. King wygrał we Włocławku dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt osiem i zrewanżował się za porażkę w pierwszej rundzie.